Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj witam was z Yoshi!
Yy, Dzień dobry, witam serdecznie, a właściwie to mogę napisać... O! Siema!
O, Elo, czekaj, to ja też ci napiszę Elo. I słuchajcie, na czacie pojawia się Elo, Elo, witamy się bardzo serdecznie.
O, ale tutaj...
Słuchajcie, jesteśmy w grze Pixel Worlds, czyli grze, w której możemy robić wszystko tak naprawdę, jest bardzo dużo opcji.
Witamy!
Każdy znajdzie coś dla siebie, bo jest to gra M M O R P G, tak?
Tak, dokładnie. Szczególnie, że...
Dokładnie, dokładnie.
To znaczy, to jest w ogóle sandbox M M O R P G, więc tak naprawdę nie dość, że możemy swoją postać rozwijać, mieć jakieś fajne skiny, wyglądy, brońki, zbrojki i tak dalej, to, e, tak naprawdę możemy jeszcze budować, nie wiem, prowadzić jakieś swoje farmy i tak dalej, e, czy robić, e, inne rzeczy, które pewnie zobaczycie w dzisiejszym filmie, więc
Mhm. Dokładnie, jeśli wam się spodoba, to zostawiajcie łapkę w górę, wbijajcie do Yosh-, Yoshiego, subskrybujcie nasze kanały, u Yoshiego również pojawi się odcinek z tej gry. Yy, I chcemy takie małe wprowadzenie zrobić, co tutaj możemy tak naprawdę zrobić.
robić.
Dokładnie, <laughs> chcemy zrobić to, co chcemy.
Tak. O!
Co, co ty wchodzisz do mojej jaskini?
W, w, w ogóle, w ogóle taka ciekawa, przepraszam bardzo, y, ja się sp-, bym spytał o pozwolenie.
No? No chodź, możesz.
Słuchajcie widzowie, bo jest taka sprawa, jak widzicie, ja gram na telefonie w tym momencie. Agu gra na komputerze, więc to jest totalny kozak, to jest totalny kozak.
No właśnie. To jest super. To jest super, że po pierwsze gra jest darmowa, po drugie jest multiplatformowa, więc y, możemy sobie grać y, z domu, poza domem, bardzo, bardzo fajna sprawa. Także zachęcam was do wejścia y, do opisu y, i kliknięcia w link mój w opisie, jeśli chcecie mnie wspierać, to y, wejdźcie, y, pobierzcie sobie grę.
Mhm. Ej, czy...
Można wejść na mój świat. Mój świat nazywa się Agulina, y, tak jak zresztą moja postać. Nie pytajcie dlaczego, po prostu nazywa się tak, bo, bo mój nick był zajęty. W sensie ktoś już chyba grał na moim nicku.
Pewnie, pewnie. <chuckles>
I wykopujesz mi moje diaksy wszystkie? Czy tam kryształy?
Yy, tak, ale ja ci to oddam później. A, bo to są te.
Nie, nie, możesz sobie zachować, bo ogólnie słuchajcie, na naszym świecie pojawiają się właśnie e, takie gemy i za te gemy możemy kupować różne, różne rzeczy.
Dobrze.
I to, co ja, do czego ja się chciałam dokopać dzisiaj, to są te dziwne materiały, bo e, ogólnie e, startujemy z niczym.
Okej.
Tutaj w ogóle jest nasz e, ekwipunek. Czy ty masz powiększony już ekwipunek?
Yy, po-, powiększony ekwipunek?
No.
W jakim sensie?
No bo w sensie ja mam, e, ja mam, e, kupiłam sobie ulepszenie ekwipunku mojego już.
Jak? O kurde, to ja nie mam czegoś takiego.
No ja jestem już kozakiem, słuchajcie, w tą grę. Eee, I e, co jest też fajne, e, poza tym, że właśnie mamy coraz więcej miejsca, to na naszym świecie możemy zdobywać różne rzeczy. O, tu jest granica świata chyba.
No. Serio?
Czekaj, bo lawa mnie sparzyła, uważaj, nie popatrz się.
Dobra.
No, czekaj, bo ja muszę to zwinąć.
Ej, tu jest granica. Czekaj, uwaga. A nie, czekaj.
Okej, czekaj, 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 czekaj.
A no rzeczywiście, dobra, myślałem, że tam się da dalej zejść.
A czyli tego się nie da zniszczyć? Dobra, to czekaj, zróbmy sobie, zróbmy sobie wyjście.
No nie, nie da się.
Ja postawię tutaj nam e, schodki takie jakby. Znaczy, powiedzmy, że to będzie ala schodki.
Okej.
O, udało się, pa- prawie parkour.
Oła, co jest? Ała, ta lawa mnie sparzyła, czekaj.
Lawa cię parzy. Poczekaj, to ci skopię to jeszcze raz.
Nie no, spokojnie.
A, dobra, poradziłeś sobie i tak na przyszłość.
Dałem radę. Na telefonie jakoś daję radę. <chuckles>
Tak? Wygodnie się gra?
No powiem ci, że jest spoko.
A czekaj, tutaj ci też postawię. Ej, ty możesz w ogóle budować na moim świecie, no nie?
Patrz.
Bo ja w tym momencie zdjęłam kłódkę.
Mhm.
No właśnie, bo to jest świat, na którym my się pojawiamy i możemy go sobie jak chcemy e, jakby kształtować.
O.
Tutaj w ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, jest zarys mojego domu.
No.
To będzie kiedyś mój dom, tylko jeszcze nie mam materiałów, bo w tym momencie mam trochę kamienia, e, tej właśnie magmy, jakieś tam takie rzeczy.
A, czyli to jest... No, okej. <chuckles> Mhm. Okej.
E, I tutaj jest moja farma, chodź pokażę ci. Ja sobie zrobiłam taką magiczną farmę, e, gdzie zbiera się moje bogactwo.
Dobra, lecę.
O, i sobie w sumie może, mogę zebrać.
Ojej. Ta co zrobiła teraz? Ej, fajne to jest.
No, to jest farma gemów. No, fajne, fajne.
A bo to gemy się zbiera z drzewek i...
To zbieraj sobie jak chcesz. Ile masz gemów w ogóle?
Pi-, pi-, pięćset?
pięćset? No to y, ja mam półtora tysiąca.
No. A, a, okej.
Zbieraj sobie jak chcesz to na dole w takim razie, bo z tego, z tych drzewek wypadają e, te bloki właśnie z gemami i możesz sobie je potem postawić, zebrać i znowu wypadają ci z tego nasionka, więc te, w ten sposób można farmić gemy.
No. O kurde.
To jest taki jeden z kilku sposobów na to.
Ale totalny kozak.
No, y, to jest akurat fajne.
No.
Plus ogólnie y, jest też opcja, żeby sobie kupić y, gemy, jeśli bardzo chcemy.
Ja nie mogę.
Y, ja jestem typem zbieracza, więc y, póki co nie kupuję. Y, no i właśnie, możemy sobie kupować różne rzeczy za te gemy, y, bo one właściwie są taką walutą wewnątrz y, serwerową. I wiesz co?
No.
Y, ja bym sobie chciała kupić y, fishing kit, dlatego że ja ostatnio gram w gry, w których dużo się łowi ryby. To pomyślałam sobie, że kupię sobie wędkę.
Zauważyłem, zauważyłem u ciebie, zauważyłem.
A czekaj, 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 bo pokazuje mi, że nie mam gemów. O, czekaj, bo jeszcze potrzebuję gemów. Dobra, to w takim razie musimy dozbierać.
Patrz Aga, patrz Aga, co ja tutaj robię.
No widzę, że co tutaj robisz. Bałagan jak nie wiem co.
<giggles> Bałagan, ale jaki bogaty bałagan.
No. Dobra, to czekaj, to ja w takim razie zbieram ten bałagan. Yy, brakuje mi bardzo niewiele, bo yy, pra prawie yy, trzydziestu.
Mhm. Ile?
Już, już zaraz będę miała te gemy.
Okej.
Ty też sobie zbieraj.
Dobra, ja tutaj postawi-, No jasne, jasne, tylko wiesz co, postawiłem tutaj, żeby tobie dozbierać, bo ja i tak użyłem trochę z twoich drzewek, nie ma co ukrywać.
To w takim razie, słuchajcie, dozbieram sobie jeszcze y, te trzynaście gemów, które tutaj muszę mieć i y, będziemy...
Tak, zostawiłem, zostawiłem. Mhm. Ała!
Co? O, czekaj! Nie!
Zabiłaś mnie!
Przepraszam! <laughs>
O, dzięki, właśnie sami widzicie.
No właśnie, bo ogólnie, słuchajcie, nasza postać poza tym, że... Teraz wam pokażę tutaj. Poza tym, że y, jesteśmy sobie tą postacią, mamy tutaj życie, mamy poziom, y, możemy sobie y, nakładać różne ulepszenia. Ja w tym momencie mam ulepszenie do, do ryb, bo już się przygotowałam. Mamy też zbrojkę, jak widzicie, jestem totalnie nieuzbrojona. Y, I ogólnie nie wiem, czy wiesz, ale tutaj jest nether. Dostaje się y, takie portale do netheru.
Tak?
Ja mam te portale, ale boję się wejść, bo y, no jak jestem nieuzbrojona, to wolałabym nie iść do netheru, bo to jest taki, wiesz, dungeon w sumie, coś takiego, że trzeba przejść.
Ja też się boję. No.
Czy ja cię biję?
No, no, no.
Pokaż.
E, nie, nie bijesz mnie. Chociaż...
Ej!
<gasps> Można się bić.
<laughs> Nie bij, czekaj! Jeszcze trzy. No można się bić. Co, zabijesz mnie w moim własnym domu?
Tak.
Ja czuję, że zaraz założę kłódkę tutaj i nie będziesz mógł nic robić w moim domu.
O, Aga, Aga, ale uuu. Ej, gdzie, gdzie jest życie w takim razie?
No. Co jest?
Nie, dobra, my nic sobie nie robimy tym. My nic sobie nie robimy tym.
No nie, nie. Mogę co najwyżej zabić cię w ten sposób, patrz.
Ej! To jest trochę dziwne.
Ała! Ej, nawet nie zauważyłem, że umieram.
<laughs> To jest trochę dziwne, bo w sumie to wyglądało tak, jakbyś ty po prostu podszedł do tego bloku i zginął, ale no nie wiem, no to tak jest, no, tak się zdarza.
Ej, co jest?
Musisz uważać, żeby nie, nie wejść w ziemię.
Smutno mi się zrobiło teraz.
Dobra, wiesz co, ja już mam wystarczająco dużo rzeczy. Yy, mogę w takim razie kupić sobie tą wędkę. Niestety mm, nie dam ci tej wędki, bo jest droga.
Ja nawet nie wiem, gdzie się te rzeczy kupuje wszystkie.
Okej. Dostałam y, przynętę, wodę, y, róż, znaczy różdżkę, wędkę.
<chuckles>
<laughs> Rod to też jest chyba różdżka, nie? Tak mi się wydaje.
Ro no, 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 no. W sumie to tak.
Y, także mam fishing kit kupiony. I teraz tak, weźmiemy sobie tą...
No.
O, czekaj, żeby rozpocząć e, łowienie, musimy mieć wędkę i pewne przynęty. To przynęty chyba mam. E, I wszystko możemy kupić w sklepie, to jest taka informacja. Ej, ale czekaj, bo my możemy sobie to ubrać jak miecz.
Mhm.
Teraz właśnie widzę.
O, ale fajne.
Okej.
I co?
Wybieramy sobie przynętę. Czekaj, no.
Może zacznij mnie jeszcze tym okładać, co?
Wiesz co, sprawdzę, czy... Nie, nie mogę cię okładać.
Nie, nie można? O.
Nie mogę, nie mogę. O, ale mogę dodać ci do, do znajomych.
No ja cię dodałem właśnie, ja cię dodałem.
Uhu! Tak? Nie pojawiło mi się, nie, nie pojawiło mi się, że mnie dodałeś do znajomych.
Zostaliśmy
Jestem ciekawa, czy mogę łowić tutaj.
O.
Mogę? Czekaj.
O!
Okej, czyli...
Tak!
Czyli musimy nacisnąć, kiedy ryba się złowi.
Okej.
Tylko... O! Straciłam przynętę! Kurczę, to jest skomplikowane bardziej niż myślałam.
O.
Czekaj.
A ty Jezu, ja aż aż muszę muszę sobie wędkę kupić.
Nie biegaj po wodzie, bo ten... Bo straszysz ryby.
Ryby płoszę.
<laughs>
Dobra, se może pójdę w ogóle. Czekaj, posadzę ci tu drzewa.
Sadź, sadź.
Sadź, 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 sadź.
Wiesz co?
O!
Może w mojej wodzie nie ma ryb, bo ja znowu straciłam przynętę. Chodź, wybierzemy się na jakiś świat, w którym y, będziemy mogli y, połowić ryby.
Dobra.
Może są jakieś, wiecie, ryby, znaczy światy z większą liczbą rybek do złowienia.
No, a w ogóle właśnie ciekawe, jakbyśmy mogli znaleźć taki świat, nie?
Y, to jest bardzo proste, bo ogólnie masz tutaj takie zakładki jak Active Worlds, nie?
No.
I myślę, że o, tu masz na przykład halibut, fishing, jest kilka, ponieważ ostatnio był event łowienia i on się jeszcze nie skończył, bo są trzy etapy. No to jakby są światy, na których są takie przygotowane.
No.
Wziąłeś fishing świat? Fishing się nazywa po prostu.
A, aha, dobra, okej, to czekaj, wpiszę po prostu.
No. O, i może tutaj, słuchajcie. Może tutaj się uda złowić jakąś rybę.
F i aha.
Nie można łowić!
Fishing.
Czy on jest zablokowany dla mnie?
O ja, tak, jest kłódka, jest kłódka.
A no.
Jest kłódeczka.
Ale nie, ona może dotyczyć e, niszczenia albo budowania, bo zobacz, ludzie tutaj łowią normalnie.
Ej, ale patrz, bo nie, chodź tutaj, chodź tu.
A, czekaj, bo musimy sobie wybrać, jaką rybę chcemy łowić.
No.
A, widzisz.
Kingfi dobra, chodźmy na tą pierwszą.
Dobra.
O!
O, i...
Okej.
Ale nie mogę łowić.
Hmm, dziwne.
Czyli ten świat jest zablokowany, jest prywatny prawdopodobnie i musielibyśmy być dodani przez twórcę, tak mi się wydaje. Nie połowimy najwyraźniej tutaj, w domu sobie spróbuję połowić. Muszę jeszcze to opanować, bo wiecie, kupiłam dopiero wędkę, więc nie do końca wiem, jak to się używa. Yy, ale wiesz co? Yy, ogólnie myślę, że warto byłoby się przejść po takich najbardziej popularnych światach i zobaczyć, co tam w ogóle yy, jest.
No.
Co ty na to?
Dobra, dawaj.
Dobra.
Czyli wchodzimy w topkę, tak?
Myślę, że tak. E, top rated, no najba- najwyżej ocenione.
Top rated.
I mamy najwyżej ocenione w, w tygodniu, ale weźmy najbardziej oceniane e, z tych wszystkich.
Hmm. All time, dobra.
E, I wejdźmy do tej, tego pierwszego. Zobaczmy, co to się e, kryje w tym świecie.
Dobra. Ej, jestem tutaj, jestem, jestem mega ciekawy, co tam może być. W sensie serio.
O, czekaj, bo weszłam gdzieś w jakieś miejsce.
O, o wow.
A tutaj jest jakieś miejsce, gdzie można chyba oglądać jakieś reklamy. Bo widzę, widzę wyświetlają się jakieś dziwne rzeczy, e, w sensie telewizory, na których można oglądać.
A, możemy wcisnąć reklamę, żeby gemy dostać.
A czekaj, w jaki sposób ty to wcisnąłeś? Czekaj, bo ja tutaj muszę zdjąć sobie wędeczkę.
Patrz, wciskasz reklamę, dajesz watch i dostajesz, i dostajesz, e, punkty.
Ale jak ty to kliknąłeś? U mnie nie pojawia się nic, żeby kliknąć.
No, po prostu, nie wiem, na-, e, wchodzę na telewizorek i pojawia mi się taki przycisk, żeby sobie, o.
Ej, to nie fair, bo ja tego nie mam. <laughs> I co, oglądasz reklamy?
No. Tak, teraz oglądam sobie reklamę w tym momencie i dostanę gemy za darmo.
A, to pewnie to jest zarezerwowane dla mobilnych, coś mi się wydaje. To może tak być, ale... Bo tak mi się wydaje, bo jakby na...
A, no tak, no bo no bo na kom-, no bo jak na komputerach, no tak, no tak, rzeczywiście.
Yy, ja gram na Steamie i na Steamie nie ma yy, reklam raczej, nie? To ja cię zostawiam, ty oglądaj sobie reklamy. A ile dostajesz za obejrzenie jednej reklamy?
sto gemów.
Co? Kurde, to, to ja muszę wyjść z telefonu.
No!
W ogóle to jest fajne, bo możemy jednym kontem grać i na tym, i na tym, więc yy, w razie czego możemy sobie zrobić. No to trzeba będzie yy, pamiętać o tym. Powiem ci, Yoshi, yy, oglądam te bloki i jest ich tutaj naprawdę mnóstwo.
Ja nie mogę. No.
Mnóstwo różnych bloków, w których będzie można budować i mnóstwo jakichś przedmiotów.
Okej.
Bardzo, bardzo dużo rzeczy będzie tutaj do skraftowania.
Także ciekawy, ciekawy ten crafting. W ogóle jakieś stroje by się nam przydały, e, kiedyś zrobić.
Ja mam strój. W sensie, nie wiem, czy widziałeś mnie.
Tak?
Weź wróć do y, lobby.
No dobra, lobby, wracam. Okej, jestem.
O, widzisz, ja mam strój.
O lol, rzeczywiście. Masz jakąś...
Patrz, bo ja mam jeszcze, ja mam ten podstawowy strój. W ogóle, żeby was nie zwiodło y, to, że nie mam włosów. Ja jestem dziewczyną w tej grze.
No masz taki wyraz twarzy kobiecy.
Tak mówisz? Ale nie, bo wyraz twarzy możesz sobie zmienić, zobacz. Patrz.
O Jezu. <laughs>
<laughs> Nie wiedziałeś o tym?
Co jest? Jak ty to robisz? Jak ty to robisz?
No bo masz tutaj taką ikonkę z minkami. Dwie maski są. Yy, jedna smutna, druga wesoła i możesz sobie zrobić.
O!
O właśnie. <laughs> Także ja sobie zrobiłam wesołą minkę, ale jest jeszcze tutaj informacja o tym, że jestem kobietą, więc yy, może kiedyś uda mi się yy, znaleźć włosy jakieś.
<laughs> Wierz, wierzcie jej lub nie.
Co?
O! Mówię, wierzcie, wierzcie jej lub nie.
Czekaj, bo tutaj... A, to możemy zostawić prezent. Yy, a propos prezentów, przypomniała mi się jeszcze jedna ważna rzecz. Yoshi, czy ty odebrałeś już swój prezent w tej grze? Jak nie, to zapraszam cię yy, na Pixel Station.
Jaki prezent? O Jezu, jak, jak tam wejść teraz?
Bo wychodzisz do menu głównego i na środku masz na złoto Pix, Pixel Station.
Eee,
I to jest miejsce, gdzie po pierwsze znajdujemy, yy, gdzie znajdujemy eventy, tutaj możemy sprzedawać rzeczy, yy, kupować rzeczy i tak dalej.
Okej, Pixel Station. No.
Ja ostatnio sprzedawałam i to jest właśnie, bo mi się przypomniało, to jest jeden z questów.
No.
Które miałam, bo mamy też questy dzienne i tak dalej. I muszę e, zebrać nagrodę za zrobienie tego questa. I obok masz od razu e, prezenty. Więc ja sobie wezmę dzisiejszy prezent. Który kolor wybierasz? Nie wiem, różowy? Nie, fioletowy.
Różowy, różowy.
Ja wezmę fioletowy.
Dobra.
E, I dostałam... O, jak dużo dostałam tych, tej waluty! Super. Okej, słuchajcie, ten jest zakończony quest.
O Jezu, ej, poszedłem na lewo. Poszedłem na lewo i się warpnąłem gdzieś, o nie.
Gdzie?
No właśnie, nie wiem.
A ty nie poszedłeś do eventu?
Przy- Do, do, do krainy, do krainy tych koniczynek.
O, czyli poszedłeś na event. Właśnie, bo to jest e, event obecny, związany ze świętem Świętego Patryka. Chyba. Ale fajnie!
No.
Te bloki koniczynkowe jakie fajne. Ale myślisz, że to jest coś do przejścia?
Śmieszne są. No właśnie, wydaje mi się, że to jest zablokowane.
A jak ty to...
To jest zablokowane wszystko.
Ja nie mogę wskoczyć w ogóle na ten blok. Jakoś nie skaczę wysoko tutaj na tych grzybach. Jak to... O, jest! Dobra, udało się.
Eee, tutaj tego, no.
Zablokowane jest? Nie, chyba możemy iść. Czy nie?
No właśnie nie, nie ma, nie ma jak tam pójść.
A, chyba jest zablokowane w takim razie. Może trzeba byłoby y, zdobyć koniczynki, bo ogólnie chyba o to w tym evencie chodzi. O, czekaj, dostałam kolejny poziom.
Drzwi na razie mamy zamknięte.
Siódmy poziom już mam. Bardzo fajnie.
Wow, ja mam trzeci. <chuckles>
No, bo widzisz, ja jestem kozakiem. Y, wiesz co? Y, ja bym jeszcze wróciła do mnie na świat w takim razie. Wiesz co? Zacznę od tego, że spróbuję powiększyć trochę to jeziorko.
Znaczy ciężko, ciężko.
Może jest za płytkie, wiesz?
No, dobra.
Bo dostałam trochę wody tutaj.
Okej.
Tylko muszę uważać, żeby się nie utopić. A, tutaj mogę oddychać pod spodem.
Dobra.
Fajnie, że woda się nie rozlewa. To bardzo pocieszające.
No, y, nie trzeba tabliczek stawiać. <chuckles>
No, <laughs> to fakt. Ile masz tych gemów teraz?
Ja poskaczesz. Gemów?
No.
Tysiąc.
O, no to już y, też będziesz mógł sobie coś kupić zaraz.
No, fajnie by było, bo, <chuckles> bo na razie, na razie to lipa.
Bo co, bo bieda? Ej, czy ty mnie rozwaliłeś mi czasem pnia drzewa?
Nie.
Yoshi. To drzewo miało korzenie.
To czekaj, ja je zbiorę do końca.
No super.
E, i posadzę. Spokojnie, Aga. Posadzę ci ładnie drzewo.
Tak, tak.
Patrz, cyk. O, teraz będzie rosło.
Nie no, to super. To nie wiem, chyba nie mam tutaj ryb w moim, w mojej wodzie, bo jakby nic nie łowię. Dobra, anuluję to w takim razie.
Mm.
I wiecie co?
Może serio trzeba się przejść gdzieś i na łowiska i tak dalej.
Myślę, że tak.
Nie wiadomo.
Myślę, że y, trzeba się będzie przejść. To ja sobie oczywiście w międzyczasie ogarnę. Y, ale na dzisiaj wystarczy. Idziemy do Yoshiego nagrywać odcinek, więc jeśli chcecie y, kolejny odcinek zobaczyć, to wbijajcie koniecznie do Yoshiego, y, a my dzisiaj się z wami żegnamy. Pamiętajcie o tym, że macie link w opisie, żeby sobie zagrać grę. Y, ja jeszcze jestem takim świeżakiem, jeszcze dużo muszę się nauczyć. Y, a, i w ogóle możecie wbijać na mój świat, on jest w tym momencie odblokowany, y, więc będziecie mogli sobie wejść, ale zablokuję go, żebyście nie mogli mi tu nic niszczyć. Ho, ho, ho. I w sumie zrobię to od razu. Także Yoshi, ty też już nie będziesz mógł mi e, nic tutaj niszczyć.
Eee, to ja stąd idę.
Czekaj.
To ja stąd idę w takim razie.
O, proszę bardzo. <laughs> No, no to trzymajcie się, e, wbijajcie do linka w, w opisie e, i do Yoshiego.
A! Fajnie, fajnie, fajnie.
Pa, pa.
Cześć!